I siemaneczko, widzę, z tej strony Wojna i na dzisiejszym odcinku, kolejnym z serii Gospodarstwo po dziadku, yy, kończymy żniwa yy, i w dzisiejszym odcinku yy, zaczynamy ten odcinek z tej same, z tego samego miejsca co ostatnio. Ostatni odcinek już wpadł na kanał, więc, więc was, was serdecznie na niego zapraszam. No więc co, bierzemy się do roboty. Tylko, tylko tutaj odjedziemy trochę z tym. Dobra. Czekajcie chwilkę, widzowie. Co muszę zrobić? Już jestem, widzę, musiałem jedną rzecz zrobić, którą już zrobiłem. Dobra, a więc mianowicie ruszamy traktorem teraz. I kończymy żniwo. Postaram się na dzisiejszym odcinku. Nagrałem go w tygodniu, więc za bardzo nie mam czasu, więc no pewnie będzie krótki, ale no już się te, tepniemy. Ale postaram się trochę dłuższy zrobić niż tamten siedemnastominutowy. Dobra, a więc jedziemy. O kurde. Bieg trzeba włączyć, nie? Dobra. Mhm. A więc kończymy. A jak się na tym odcinku nie wyrobimy, to ja po prostu zmielę to poza odcinkiem te, te zboże. Bo ten odcinek trochę będzie trwał, skoro mm, mamy jeździć tak wolno tym kombajnem. Takim małym headerem to to się trochę zejdzie, powiem wam widzowie. Muszę sobie bizona sprawić na gospodarstwie i no Wistura, ale sprzedać, ale to już plan na przyszłość. No, bo tutaj mi pył leci do oczu ciągle i no, też już siada powoli ta Wistura. Dobra. Mm. I widzę, przypominam o subskrypcji i łapce w górze, bo już mamy sto subów, to też lecimy po dwieście. Więc zachęcam do zasubskrybowania. O, o, oczywiście jeśli chcecie, bo jeśli nie chcecie, bo nam się na przykład moje odcinki nie podobają, możecie napisać w komentarzu, co mam zmienić, no i nie wiem, poprawię to.
Ale to wolno jedzie z tej kamery. Za duże pole. Tak w ogóle to my nie, nie robimy słomy. W sumie i tak nie wiadomo po co nam by była słoma, jak nie mamy Sipmy na razie, bo nas nie stać. Mhm. Dobra. Boże, już pra- pół zbiornika ponad. Mm. Mm, dlaczego widzę ta seria z Minecrafta? Jeszcze będzie, ale nie wiadomo kiedy fajnie, bo jeszcze z moim z kolegą Kokwitą nie wiadomo kiedy on będzie mógł mm, nagrać ze mną. E, oczywiście bez głosu będzie. No bo Kokwita się nie, nie chce za bardzo głosu yy, na odcinkach. Nie to, że się wstydzi, tylko no po prostu nie może, też nie ma możliwości. Kurde, ten rów tutaj nie pozwala na manewrowanie w ogóle kombajnem. Kurde, jedź, ale do przodu. Oj, sorry. Trochę za mocno. Dobra. Jedziemy. Mhm. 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 Rurę już wystawia. Automatycznie wysuwana rura. Kurde, wysypywałem ją przez przypadek. Tutaj się naciska taki przycisk i ona się rozkłada.
Dobra, zacznijmy zbiory i zapełnić. Trochę cofniemy, żeby zebrać wszystko. Na polu nie może nic zostać, bo każdy kawałek z rzepaku też to jest każde euro więcej. Pamiętaj, że no, to nie jest Eurowizja. Nie, nie reklamuję wręcz czego. Dobra, sobie dojdziemy. Mhm. Odpalamy. Mhm. Dobra. Po polu sąsiada tam jedziemy. Aha, kierownica mi przestała latać. Fajnie. Fajnie, fajnie. Bo wcześniej mi latała kierownica ogólnie, jak widzieliście te dziwne dźwięki, słyszeliście różne, widzieliście jak ona tak latała, to to właśnie to jest force feedback, ale już działa. Na szczęście. Teraz dopiero zauważyłem, że ona mi już nie lata i dobrze. Rozładowuje się. Nie no, to pole jest długie, przyznam. No ta Vistula bardzo mało zbiera. I strasznie wolno wysypuje. O, dobra. O, o, znowu? No nie wierzę, znowu. Musimy popchnąć znowu przyczepę. Faj, a ja nie popchnę. Czekaj. A, ten tył zawadza. A no ta, bo on jest bardziej wystający, zobaczcie. Bo ta przyczepa jest taka przechylona. No nie wiem. Dziadek chciałby być na standardach. Nie wiem, jak on bez uszkodzenia kombajnu mi go dał, ale dziwne. Mały pokos w ogóle, mały pokos robimy. Więc no dobrze, niech się grzeje. Przecież my zimno nie będziemy. Więc w ten sposób przekrzywiliśmy naszą Vistulę.
Oj. Trochę za mocno. Hmm. Widzowie, napiszcie, jak wam w ogóle mijają dni w nowym roku, bo ferie się zbliżają. Napiszcie, czy czekacie na nie, tak jak ja, czy nie. Znaczy, nie wiem, kto z ludzi by nie czekał na ferie, ale... Hmm? Mhm. To zjadę, żeby pełnym headerem robić. Zbierać. A więc siemaneczko, widzę, jesteśmy wojna i po małym ustawieniu już jestem z ketelkiem. Siema, ketelek.
No siema. Dobra, chodź.
O, dobra, działa.
Już mi się odpaliła mapa.
No spoko. Spadajcie, widzę, do ketelka, bo tam się będą, będą odcinki nowe z... No i jego nowej serii, nie? Ketelek.
No tak.
Więc wpadajcie do ketelka.
A ja i teraz gdzie jest to auto? Gdzie jest to auto?
O, takie były moje ustawienia. Dobra.
A. No nie, no ja jest robię.
Dobra.
Dobra, idę poszukać w modach po prostu.
A co będziesz szukał?
Mody i D L C. Mojego auta, które sobie zainstalowałem.
A, tego golfa.
No, golfa.
Dobra, jedziemy.
No G to nie będzie, bo to nie jest, się to nie nazywa golf. No jeszcze niżej to będzie.
Mhm.
Mm. S
Mhm.
I L M N P R to mamy S.
Dobra, widzowie, ruszamy.
Gdzie to może być?
<clears throat>
V.
A i dzie- chciałam podziękować mojemu widzowi. Yy, nie pamiętam już twojego niku, ale dzięki, że powiedziałeś mi, jak yy, przywrócić save'a, bo nie chciało mi się trochę poradników oglądać na YouTubie.
To ja bym ci dał ten pratik.
No, mo, no.
<laughs>
Ale dzie- dzie- dzięki, dzięki, że mi powiedziałeś, jak. Ja bym się nigdy nie domyślił, że tak trzeba zrobić. Oj.
No ja jeszcze taka.
Hmm. Czemu tutaj w ogóle słoma mi spada na ten header? Dziwny. Słabo jest zrobiony ten mod na Vistulę. Ej, co jest? Mi się martwa strefa zrobiła jeszcze w kierownicy. Przepraszam. Ja.
To bo ja jed... Bo ja jeden traktor mam pod tura też, ale no, ja chciałbym ten jeden traktor sobie mieć bez tego właśnie.
Mhm. Mhm.
Wiesz.
Mhm. Już chciałem robić kolejną nową serię ogólnie. Żeby i skoro tej by nie było, to jakąś inną, ale jak mi widz napisał, jak odzyskać save'a, no to od razu mi się zachciało znowu ją robić. Kurde, martwa strefa. To czekajcie chwilkę, widzę, bo z tą martwą strefą to się nie da jeździć. Zastopuję wam i zaraz wracam. No i widzę, już jesteśmy yy, w ekranie wczytywania, więc zaraz nam się powinno to załadować. Już sobie zmieniłem martwą strefę. Dobra, czekajcie. O, załadowało się. Czekajcie, już się tepniemy do tych maszyn. O.
Ja, ja,
Hmm? O, widzicie, już nie mam martwej strefy.
o, to będzie ładne w sumie.
Ale co?
E, to mam ładny traktor. Jeszcze kolor trochę tego traktora by trzeba podmienić. Lecz... O, i
Sorry, widzę, że czasami tak będę posmarkiła, bo chory trochę jestem. Powiem wam, widzowie, że nie jest kolorowo, ale no.
no to,
Żyję. Ta Vistula ma ketelek strasznie mały zbiornik, nie?
no, może i tak, nie wiem.
Ten. Bo chłopie, ja na jednym przejeździe mam już siedemdziesiąt cztery procent.
No to sporo.
No.
Ale to jest Vistula.
No. Mi się chyba jeszcze odpisało na Sajteku ten yy, podnoszenie.
O.
Co mówisz, że na Saiteku teraz będziesz grał?
No nie, mi mówi, że się na Saiteku od, od, odpisało się. Jedna rzecz.
A.
O, o podnoszenie i opuszczanie headerów się ten odpisało.
A, bo tyle grasz na Saiteku, czy co?
Na Saiteku i na tym. I na y, G dwadzieścia dziewięć.
No chłopca to mówił. A, bo od, od Saiteka ten, ten panel masz.
Tak, tak, bo on jest podłączony do komputera, a nie. Wiesz?
Ja, ja, sobie, ja sobie chyba ten panel kupię.
E, sam kosztuje pięćset złotych.
To chyba sobie kupię, bo tak.
Czekaj, bo ma, miałem przyspieszony czas na trzysta sześćdziesiąt, więc trochę będziemy w nocy teraz widzowie robili. To był taki mądry i dodał taką opcję przyspieszenia czasu. Chociaż to się czasami przydaje, ale to jak już się przez przypadek czasami włącza. Nie wiem. Dziwne takie trochę.
O, jest.
Widzę, się przypominam o subskrypcji i łapce w górze, bo dogoni, musimy dogonić Ketelka, bo ja mam sto, a on ma sześćset.
Dawajcie widzowie.
Trzeba u mnie dobić. I do Honkera też podajcie mu też dawajcie suby.
Do mnie już nie.
No i do ciebie też, ale mu zostawiajcie trochę mniej.
Ja się śmieję, się śmieję. No, trochę mniej. Bo zaraz się odpalę, zrobię live'a i wojna nie będzie tak.
No.
Mam ci jeszcze bardziej spróbować uciec?
Nie.
A może jednak.
Nie, chłopie, jak ty masz na tym Stumblegusie osiemdziesiąt osób na jednym live'ie,
No i?
to weź już nie leć z tymi subami, zaczekaj na mnie. <clears throat> O, rozrusznik się w ogóle naprawił w mojej tej, w moim Ursusie. Pamiętajcie, widzę, na pierwszym odcinku on tak yy, zamulał. No i teraz mi ta kierownica lata. A nie latała, już nie. Może jakoś muszę mieć jeszcze mocno trochę, ale nie wiem. A mi już nie wiem. Nie wiem już nic.
Ja chyba teraz też będę nagrywał odcinek, najwyżej sobie ciebie zmutuję.
No jak chcesz.
Wojna.
Okej. Możemy się w ogóle rozłączyć na razie. Czy nie?
No i obojętnie, może już sobie posłuchać coś tam.
No dobra. To mnie zmutuj w razie czego.
Dobra.
Znowu żem zahaczył.
Dobra, mm, to czekaj, ja sobie już chciałem... Tak, najpierw zobaczę O B S-a, czy będzie mi działał.
Mhm. A czemu ma ci niby O B S nie działać?
Nie, chodzi o to... O dobra, bo mi ostatnio chciał ekran przechwytywać.
A to musisz zrestartować farminga, bo te nowe aktualizacje też wprowadziły.
Nie, nie, już mi przechwytuje, już mi się przechwytuje normalnie.
Dobra.
Dobra, to ja już się ciebie sobie zmutuję.
Dobra.
No. Okej. Trzeba jeszcze auto muszę sobie coś kawałek. Jechać tym autem.
Znalazłem w ogóle gdzieś niedawno moda na motory u jakiegoś youtubera. Ale zastanawiam się, czy sobie go pobrać, czy nie. Mhm. Dobra, całym headerem będziemy jechać.
Fuck jest. I to samo muszę sobie kierownicę podjąć.
Mhm.
A, to jest tak.
Dobra, to tempomat jedziemy. No, trochę będzie trwały te odcinki z muceniem, bo powiem szczerze, że, że za szybka ta Vistula nie jest. Wam widzowie.
Dobra. Ketelek chyba się zmutował i mnie nie słychać, zobaczę. A, jesteś Ketelek. Dobra. Hmm. O. Dobra, wiem, który to. Te dwa są tutaj przyciski do zmieniania czasu. Wiem, ucieknie mi trochę z nosa, ale trudno. Dobra.
Jestem już.
Dobra.
Dobra, to ja sobie cię mutuję już.
Dobra. Dobra. Kurde, u Ketelka to te monety są tam jak trochę głośno, tak się wyrażę.
Dobrze, że kupimy jakieś małe pole, a nie jakieś takie duże.
Aha, jeszcze na chwilę teraz sobie jeszcze tu odmutuję, bo ja coś jeszcze będę musiał jednak robić. Znaczy, odmutuję wojnę. Ja jeszcze odmutowałem czy wojnę na razie.
Co?
Jeszcze odmutowałem, jakby coś.
Dobra. O, dobra. No. I wystawiamy rurę.
Mm.
Dobra. Dobra. A skrętny ten Ursusik. Dobra. E S I. Ursus ma ten całą rejestrację. Dobra. <coughs>
No, czekaj, gdzie jest ten mod? Bo ten mod będzie mi bardzo przeszkadzał podczas gry.
Mm. <clears throat> Dobra.
No teraz to będzie ten mod, <laughs> hehe. No. O.
Dobra. Tam, tam co nasz Volkswagen stoi.
A ty masz ręczne zaczepianie, czy, czy takie automatyczne, tak powiem?
Automatyczna.
Mhm.
O, dobra.
Hmm. Dobra. Dobra, i czy na jeden header sobie poradzi sobie kombajnem? To powinien poradzić.
Mm. Ko- Kosisz jeszcze?
Co?
Kosisz jeszcze?
To chłopie, ja dopiero robię piąty rząd. Jesz- jeszcze pięć mi zostało rzędów.
Mhm.
A zaczynasz ten odcinek?
I Sara.
Dobra. Wiecie co, widzowie? Mm, ja już to chyba yy, spinanie tego zboża zrobię na y, sobie prywatnie już, bo nie chcę was zanudzać, bo już dziewiętnaście minut was zanudzam tylko młóceniem i rozładowywaniem i tak w kółko. To wiecie co, widzowie? Na razie, dzięki za oglądanie. Yy, czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!
Dobra, wojna, to teraz.